Witam Was, oto y, pierwszy survival singleplayer i dzisiaj y, będzie, ja już tu trochę zbudowałem, bo nie wiedziałem, że będę na, tutaj kręcić i wszystko było na survivalu i tutaj tak, tam mamy farmę, dzisiaj będę oprowadzał w tym odcinku farmę, czyli trzcina cukrowa ym, i nasiona, tam zboże, znaczy się dużo wody. Ym, tutaj trzcina cukrowa, już ją można zebrać nawet. Yy, kurde, nie wyszło. Ym, no i dzisiaj będziemy rozstawiać tam, znaczy oprowadzać, tak jak mówiłem. I mm, tutaj <clears throat> zasadzimy trzcinę, bo ich trzeba więcej zasadzić. No dobra, ja trzeba obkrążyć i yy, teraz yy, skończmy, bo czegoś nie dobudowałem tutaj. Bo tutaj będą chyba dużo dróżek. Ym, I tutaj nie dobudowałem, bo ja będę miał sad drzew, będę sadził drzewa i żeby mieć dużo drewna, w sumie to mam teraz dużo drewna, żelaza, diaksów i tak dalej. <clears throat> I teraz tylko tutaj nie dokończyłem, będę sobie sadził drzewka. Tylko że tu jest na razie strasznie ciemno, niedobudowane to jest, bo tu światło, drzewa jeszcze i to będzie gotowe. A tak to jeszcze w budowie. Nawet domku nie zrobiłem. Wszystko już w nim stawiam, a na dachu nie mam. Tutaj kurczaka uwięziłem za kratami, bo, nie, bo mi się nudziło. E, kurde. Nie mam, w ogóle nie mam węgla? Trololol, przecież miałem dużo. Dobra, nieważne. <laughs> To my właśnie dzisiaj zasadzimy drzewa. Tylko właśnie nie mam sadzonek. A tam jest dżungla. I my się do tej dżungli wybierzemy. Tylko że trzeba ubrać swoją zbroję. Gdzie mój leśnicza głowa?
Może być nawet. A zombiaka. Um, jedzenie mamy. Tyle starczy. Jakbyśmy coś znaleźli. Um, łuk. Strzały mało mamy. To weźmiemy, weźmiemy mieczyk, siekierka jak najbardziej. No i trzeba będzie, będzie zbierać sadzonki. Biegniemy po sadzonki. <clears throat> Aha, i y, odcinki będą gdzieś tak piętnasto-dziesięciominutowe, bo mm, nie wiem, co się stało i ten. I będą piętnasto-dziesięciominutowe. Um, piętnaście dziesięć może zdarzy się, że sześć lub siedem, bo ja tak nie patrzę na czas. Um, dobra, to ścinamy te drzewo. To niby się drzew, żeby sadzonki wypadły. Wypadajcie. W sumie to przy was nie będę was zanudzać sadzonkami. To po co takie coś? Ja to z y, sadzonki wezmę i będę sadził po prostu z, na filmiku albo nie wiem. Ale ten odcinek jest taki oprowadzający, jak mówiłem, także nie będę tutaj nic zbierać. Mm. W ogóle nie wiem, po co to zrobiłem. Ale dobra. No to to by było chyba dzisiaj na tyle. Żegnamy się z kurczakiem. No i cześć. Żegnam.